Dzisiaj bardzo szybko chciałem powiedzieć o czymś, co, co jest ważne dla nas. Ale zanim, zanim to powiem, to zacznę od czego innego. Chrześcijaństwo to jest religia, która jest skupiona na Bogu i skupiona na drugim człowieku, skupiona jest na miłości. A w miłości jest tak, że więcej często się daje niż bierze. I kochani, my jako ludzie wychowani w Polsce, w kraju, które, którego historia jest dość ciężka, nasi dziadkowie byli za czasów wojny wychowywani, czy pradziadkowie, później czas komunizmu, później lata dziewięćdziesiąte, czas, kiedy Polska powstawała z kolan po wieloletnich rządach komunistycznych. To wszystko w jakiś sposób formowało serca tego narodu, serca ludzi, którzy są obecni w tym narodzie, w taki sposób, że zostały one ukształtowane na, na taki sposób brania. Że my jako ludzie często, kiedy jeszcze nie znamy Boga, a nawet wtedy, kiedy już znamy Go, to często jeszcze jesteśmy wciąż nastawieni na branie. A to dawanie jest gdzieś tam w dalszej, w dalszej perspektywie w naszym życiu. I ten świat po prostu tak działa, że mamy myśleć o tym, co możemy zyskać, a nie o tym, co możemy dać. I co na ten temat w ogóle mówi Jezus? Na temat dawania i brania. Przeczytałbym taki fragment z Ewangelii według Mateusza z piątego rozdziału. Jeżeli macie Biblię, to otwórzcie. I w ogóle zachęcam do nos- przynoszenia swoich Biblii na, na nasze spotkania. Bo to jest coś ważnego, aby mieć ją w ręku i aby samemu czytać. Piąty rozdział, trzydziesty ósmy werset. Zaczniemy. Słyszeliście, że powiedziano: oko za oko, ząb za ząb. A ja wam mówię, nie zwalczajcie zła złem, lecz le- jeśli ktoś uderzy cię w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. A temu, kto chce się z tobą procesować o tunikę, oddaj także płaszcz. Jeśli cię ktoś zmusza, żebyś szedł z nim tysiąc kroków, idź z nim dwa tysiące. Daj temu, kto cię prosi, i nie odmawiaj temu, kto chce od ciebie pożyczyć. I kochani, to nauczanie nie będzie się skupiało na dawaniu w formie materialnej, choć to jest bardzo ważne i powinno być nieodzowne w życiu każdego chrześcijanina, abyśmy dawali, abyśmy błogosławili innych tym, co Bóg dał nam w zarządzanie. To, co chciałem dzisiaj poruszyć, to kwestia brania i dawania w perspektywie duchowej.
Bo świat nauczył nas czegoś takiego, że mówi do nas: weź, co należy do ciebie, weź, co ci dają. Jak dają, to bierz. Jak biją, to uciekaj. A Jezus mówi: daj więcej, niż od ciebie chcą. Daj więcej, niż od ciebie wymagają. I w tym właśnie fragmencie to jest pokazane. Jeśli ktoś od ciebie wymaga, żebyś poszedł z nim tysiąc kroków, pójdź dwa. Daj więcej. Bądź osobą, która mówi tak. Więcej i częściej. I takie właśnie powinno być nasze nastawienie do celu chrześcijaństwa. Że chcemy dawać więcej niż brać. I to usposobienie naszego serca jest bardzo ważne. Czy my chcemy mieć Boga w naszym sercu, aby On nas pobłogosławił, żeby nasze życie było piękne i cudowne? Czy może chcemy, chcemy mieć Boga w naszym życiu, aby Jego wola się spełniała, aby dzięki Jego woli, dzięki Jego planowi, w którym my uczestniczymy, abyśmy mogli błogosławić innych, abyśmy mogli przychodzić do innych i mówić im o Jezusie. Bo Bóg pragnie mówić do ludzi poprzez nas. On pragnie posługiwać się nami w tym, aby przy, przyprowadzać innych, inne osoby do poznania Jego, Jego samego. I tym celem właśnie chrześcijaństwa jest miłość. Miłość do Boga i miłość do bliźnich. To jest cel tej religii, którą mamy. To jest właśnie cel. I ta relacja z Bogiem, którą wierzę, że każdy z nas tutaj ma, to jest największe dobro, jakie, jakiego możemy otrzymać, zasmakować w życiu. Nie ma nic większego, nic lepszego. I mówię to ja, który dużo uciech światowych spróbował. I naprawdę naj, najlepszą z tych wszystkich rzeczy jest poznanie Jezusa. Więc to jest dobro. To jest więcej niż milion dolarów. Taki wór z poznaniem Jezusa. I każdy z nas jest obdarzony takim worem banknotów. I możemy ludzi obdarowywać tymi banknotami, którym, którymi jest dobra nowina. I tym dobrem my powinniśmy mieć pragnienie, żeby się dzielić. I to, co Jezus mówi w tym fragmencie, On mówi, róbcie to wszędzie, róbcie to częściej, niż od was się tego wymaga.
Na przykład, jak ja bym pojechał na posługę, to wiem, że tam się ode mnie wymaga, abym głosił dobrą nowinę, abym opowiadał o Jezusie. I teraz w tym miejscu mojego życia mógłbym sobie całkowicie odpuścić wszystkie inne głoszenie gdziekolwiek i pozostawić na tym, pozostawić się w tym miejscu komfortu, na tej kanapie, o której papież Franciszek mówił na Światowych Dniach Młodzieży. Ale nie tego ode mnie oczekuje Bóg. Bóg oczekuje ode mnie, że ja będę robił to, kiedy nie wymaga się tego ode mnie. Kiedy jadę pociągiem i chcę odpocząć, chcę sobie poczytać książkę, a wokół mnie ludzie piją wódkę, bo taką miałem historię w... dwa dni temu. I wtedy miałem, powiem wam tak, pi- przez pięć minut miałem ochotę nic im nie mówić. Jednak kiedy podsunęli mi kielusz, kieliszek wódki pod nos, to już wiedziałem, że to jest znak od Boga, że ja muszę im powiedzieć o Jezusie. I kiedy powiedziałem, że nie piję od dwóch lat, oni zapytali, powiedz nam coś więcej o tym. I to był, to była brama do tego, żebym powiedział im o Jezusie. I trzy godziny im głosiłem. Ale mogłem tego nie robić. Mogłem powiedzieć, nie, dziękuję, nie piję, nie chcę. Ale jednak poszedłem za tym. Dlatego, że Bóg wymaga od nas tego, czego od nas nie wymaga. Czyli żebyśmy my robili więcej, niż On nawet wymaga od nas. Niż wymaga od nas człowiek, niż wymaga od nas ktokolwiek. Żebyśmy byli nadgorliwi w tym, co robimy. I właśnie to jest największy dobry uczynek, jaki możemy spełnić. Głoszenie Jezusa każdemu, kogo spotkamy. I teraz pojawia się pytanie. Tutaj bierzemy, w tym miejscu. Jedziemy na konferencję, bierzemy, jedziemy gdzieś tam, bierzemy. Co z tym robimy? Czy tylko to zostawiamy w naszych sercach i nic z tym nie robimy, nie wprowadzamy to, tego do życia? Czy może bierzemy to i przekazujemy dalej, aby inni mogli być pobłogosławieni? I takie, często takie pytanie w moim sercu się rodzi, kiedy widzę człowieka, który wyjmuje narkotyki w S K M C w Warszawie przy mnie, a ja nic mu nie mówię o Jezusie. Tak miałem. Nie powiedziałem mu nic, bo się śpieszyłem. I wtedy takie pytanie się pojawia w moim sercu, czy ten człowiek umrze w braku poznania Jezusa przez to, że ja mu nie powiedziałem wtedy o naszym Panu? Czy on umrze i pójdzie do piekła, dlatego że ja nie, nie powiedziałem mu? Kto umiera i idzie do piekła przez to, że ty jesteś bezczynny, że ja jestem bezczynny? To jest coś naprawdę wielkiego. I to, co dostajemy tutaj, to, co dostajemy wszędzie indziej, na konferencjach, na rekolekcjach i tak dalej, my to mamy wcielać w życie. I mamy dzielić się tym z każdym, kogo napotkamy.
I wiecie, w Królestwie Bożym nie chodzi o to, nie chodzi o wyjątkowych ludzi. Bo w Królestwie Bożym chodzi o wyjątkowego Boga, który żyje w każdym z nas, w każdym zwyczajnym człowieku. Ja jestem zwyczajny, ty jesteś zwyczajny. Ale to, że jesteś zwyczajny, nie znaczy, że nie jesteś wyjątkowy. Tu nie chodzi o robienie sobie z kogoś, kogoś bardzo specjalnego, wybranego przez Boga, bo każdy z nas jest wybrany. Dlatego, że wyjątkowy Bóg mieszka w nas. I to jest prawda. Duch Święty w nas mieszka, w każdym z nas. I On uzdalnia nas do tego, do wykonywania tego, co Jezus robił, kiedy chodził po ziemi. I właśnie tego ducha mamy w sobie. I teraz jedyne, co mamy robić, żeby głosić i żeby robić to efektywnie, to przychodzić na spotkania regularnie, być zdyscyplinowanym w modlitwie, wzrastać w poznaniu Ducha Świętego, budować relacje z Nim codziennie, bo On jest z nami codziennie. On jest cały czas blisko. I w każdej chwili, nawet po ludzku, w najbardziej nieodpowiedniej, my możemy do Niego się zwrócić i możemy z Nim rozmawiać, możemy słyszeć Jego głos i zacieśniać tą relację, którą z Nim mamy. I to pragnienie głoszenia dobrej nowiny właśnie będzie wypływało z tej relacji. Dlatego, że Bóg naprawdę chce kochać. On kocha i chce kochać aktywnie. Chce mieć relację z nami, z każdym człowiekiem i z każdym, który nie ma relacji, też chce mieć tą relację. I to od ciebie i ode mnie zależy, czy on nawiąże tą relację z nimi, czy nie. Bo to my jesteśmy przekaźnikiem tego, to my mamy mówić o Jezusie, to my mamy ludzi przyprowadzać do Niego. I ten, to, to wyjście na zewnątrz właśnie wy, wyniknie z tej relacji, z tej dyscypliny, o której przez ostatnie tygodnie mówiliśmy dużo tutaj na spotkaniach. Nie wiem, co było tydzień temu, bo mnie nie było, ale wcześniej tak było. I jeżeli myślicie, że nie macie, nie jesteście wyposażeni do tego, że czegoś nie wiecie, że jeszcze nie jesteście tyle w Panu, nie wiem, cokolwiek, że jesteście niegodni, to chciałem wam powiedzieć, że naprawdę nie, niewiele trzeba, żeby głosić. Wystarczy jedno spotkanie. Jedno spotkanie z Bogiem, jak Samarytanka w czwartym rozdziale Ewangelii Jana. Wystarczyło jedno spotkanie, a ona nawróciła całe miasto, bo powiedziała o tym, co Jezus zrobił. Ale wiedza o tym, kim jesteśmy w Chrystusie, objawienie na ten temat, wiedza o tym, jak się modlić o uzdrowienie, jak prorokować, to jest coś, co Marcin robi, kiedy jeździ i szkoli po całej Polsce ludzi. I kochani, chciałem wam powiedzieć, że ten czas takiego szkolenia w tej wspólnocie. To jest właśnie ten rok, który nadchodzi. Ja wierzę, że ten rok jest wyjątkowym rokiem i że przez ten cały rok, jeżeli każdy z nas będzie brał udział w życiu wspólnoty, będzie przychodził na spotkania, to każdy z nas będzie miał tą wiedzę, która jest niezbędna do tego, żeby potrafić się modlić o uzdrowienie, potrafić prorokować i tak dalej. Bo to będzie rok uczniostwa. I naprawdę ja przebieram nogami z ekscytacji, kiedy myślę o tym roku, który nadchodzi. Bo to jest naprawdę wyjątkowy rok. I więcej na ten temat na pewno dowiecie się w pierwszych tygodniach stycznia. Jednak to, to naprawdę będzie coś niesamowitego dla tej wspólnoty. Ja wierzę w to bardzo mocno. I niezależnie od tego, kim jesteśmy, ważne jest to, kto jest w nas, a jest nim Duch Święty. I niezależnie od tego, kim myślisz, że ty jesteś aktualnie, że pracujesz w magazynie, na lotnisku, w mediach, w, w telewizji, w radiu, masz powołanie. Każdy z nas ma to powołanie, jedno powołanie. Powołanie bycia świadkiem Chrystusa. I nie ma takiej osoby, która nie ma tego powołania, bo każdy z nas to ma. Każdy z nas ma to robić. Każdy z nas idzie za Jezusem i ma o Nim świadczyć. To jest podstawowe powołanie każdego z nas, że my mamy to robić. I wiecie, nie każdy będzie stał przed milionami ludzi, głosił, nawracał w ogóle, przez niego Bóg będzie nawracał miliony ludzi. Nie każdy ma takie coś, ale każdy ma powołanie do tego, aby przyprowadzać ludzi do siebie, do, do Jezusa. Aby Bóg przyprowadzał do siebie, przez ciebie ludzi. Każdy ma to powołanie. I nawet jeżeli twoim powołaniem przez całe życie jest przyprowadzenie jednej osoby do Boga, to może ta osoba będzie kimś na miarę ojca Szustaka, ojca Kramera, który będzie tutaj rekolekcjonistą, albo Jana Pawła drugiego. Może ta jedna osoba, którą Bóg nawróci przez ciebie, będzie właśnie tym. Dlatego bardzo was zachęcam do tego, aby działać, aby robić, aby to słowo, które tutaj słyszycie, wcielać w czyn. Bo jeżeli nas jest tutaj sto pięćdziesiąt osób i każda z nas przez rok przyprowadzi jedną osobę, uczyni ją uczniem Chrystusa, to wtedy będzie trzysta, później będzie sześćset. Dobrze liczę? Dobrze chyba, nie? Potem tysiąc dwieście. Będziemy musieli budować nowy kościół. Te tysiąc dwieście osób się złoży na to. I w ogóle będzie wielki, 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 wielki gmach, nie? Dla Boga wszystko jest możliwe. Jednak zaczyna się od tej jednej osoby, którą ty i ja przyprowadzimy do Jezusa. A to jest coś, co jest naprawdę najlepszym dobrem, jakie możemy uczynić drugiemu człowiekowi.
Więc pamiętajmy, że my nie chodzimy za wyjątkowymi ludźmi, ale chodzimy za wyjątkowym Bogiem, który jest w nas. Chodzimy za Jezusem. To jest podstawa naszej religii, że chodzimy za Jezusem, nie za ludźmi. I wszystko od tej pory pozostaje w naszych, w moich i twoich rękach. Dlatego, że od wypełnienia Bożej woli w moim i twoim życiu dzieli nas tylko jedno. To jest właśnie nasza wola. Czy my chcemy, żeby Bóg wypełnił swoją wolę w naszym życiu, czy nie? Czy my pójdziemy za Jezusem w pełni, czy nie? To wszystko zależy od nas, bo bez naszego tak Bóg nic nie zrobi w naszym życiu. Amen.